Poprzednio w Limbo. Au. Czy ja zabiłem się właśnie? Tak, zabiłem się. Super początek. Coś tu padło ofiarą. Ło! Dobra, tutaj śmierć jednak jest. <laughs> Okej. Makabryczna. Ło, nie puszczaj się. Ekstra. Tak zaczynamy tą grę. A to są łatwiejsze części poziomu. No i coś zrobiłeś? Niszczysz drzewa, koledzy potem płaczą. Aj, pułapka na górze. Ciekawe na kogo? Na jakiegoś ptaszka, który przyleci do swojego gniazda? O, gniazdko. To nie było gniazdko. Łożesz! Chyba tak, ale nie zdążę uciec. Au! <laughs> I znowu umarłem. Oj, jestem dobry w tej grze. Teraz. Okej, witam was bardzo serdecznie. Nazywam się Zaglowiec, a to jest Johnny. Johnny, który nie jest brawo i dalej nie wiem, czy on powinien mieć takie imię, ale dobra. Mniejsza z tym. A my zaraz zginiemy ekstra. Że jak wpadnę sobie tu... Ekstra! Patrz, kulka! Wow! No i co? <laughs> O, nie, nie, nie schodź tam do niego, nie schodź, nie! Chciałem tylko się, żebyś się pośmiał z niego, z tego pająka. Dobra. Także może mówimy do niego tylko chłopcze. Albo nie zwracajmy się do niego po imieniu, nie wiem. Dalej jestem przekonany co do imienia. Czemu go w ogóle nazwałem, zapytacie? Nie wiem. Bo nie jestem tą osobą dokładnie. Jakby muszę zagrać jakąś grę. Kolejną grą, jaką będzie jakiś horror w sumie, jeśli jesteście ciekawi. Jeszcze nie wiem jaki, ale będzie no pierwszoosobowy horror normalny 3D taki. Zaraz zginę pewnie. Nie, patrz, udało nam się. No i wtedy będę się bardziej wcielał w tą postać, niż patrząc na kogoś na ekranie. Kim nie? Ekstra. Tam jest pająk. I co ja to zrobię? Nie przeskoczę przecież, no właśnie. O, ale się nadziałem samą w krocze. Aż mnie zabolało. Jak ty jeszcze przeżyłeś? Ty masz jedną nogę. No i co że chcesz, żebym zrobił? Ojojoj. O, prosto w zadek. Jak nie w tą stronę, tą drugą mówicie. Ała. Oj. Nogi w nogi w nogi. Aj, nie spodziewałem się, że to zrobię, ale okej. O.
Johnny, ty jednak naprawdę jesteś psychopatą. I ja cię to się jeszcze rusza. Ochyda. Ja. I teraz jego truchło. Serio, tą górę weźmiemy. Ułożysz. Dobra. Nie spodziewałem się tego. Okej. Masz nierówno pod sufitem, chłopcze. Mówiłem, że te świecące oczy to nic dobrze nie wróży. Nie jesteś przypadkiem demonem? Powinienem cię nazywać Lucyfer, a nie Johnny. Duży ptakol. Nie chcę, jak my jesteśmy. Jakiego wzrostu? Czemu ten świat jest o wiele większy? Opa, a tam kolejny chłopiec siedzi. Ten ptakol jest większy od tych gości, którzy nas chcieli zabić. Pod każdym względem. Ja się pytam. Coś jest nie tak? Nie wiem, to jest świat Liliputów? <laughs> Tomcio Paluch? Tomcio. Może Tomcio cię powinno nazywać. Tom. <laughs> O, ale zrobiłem ekstra. Właściwie co miałem zrobić? Jedną z tych skrzyni wziąć. Prawdopodobnie nie z tą, z tym trupem. Nie będziemy tacy niehumanitarni, po prostu zadamy tutaj mu dalej wisieć. Weźmiemy sobie tą drugą, prawda? Tak, tylko że nam nie wyszło. Ekstra. No się nabiegam. Pamiętajcie, jeśli macie mało w głowie, to będziecie mieli dużo w nogach. Nawet w grze komputerowej. To się sprawdza. <laughs> Okej. Ja i spadliśmy. Dobra. Na razie, młody, mam nadzieję, że żyjesz, że nie jesteś trupem, tylko po prostu śpisz. Nie pomożemy koledze, nie? Johnny? Albo Lucyferze. Jesteś Lucyferem. <laughs> Oj. Nie, bo się jeszcze obrazi. Będziesz Johnem. Dobra. Utonę? Powiedz, że nie. Dałeś radę, okej. Głowa do góry. Czy tu jest jakiś martwy kot, czy co to? Muszę na to skoczyć? Dobrze zgaduję? Okej. Utonąłem. Czyżbym się za bardzo pośpieszył? Chyba tak. Okej, idzie gościu. Ma coś na głowie. Płynie jeszcze. Okej, daleko nie popłynął, ale pomożesz mi. Ja cię, udało się. Okej. Miałeś jakiegoś robala na głowie. Widzę, że obcy to tutaj wymięka.
No i co tam? Myślisz, że wskoczę? Myślisz, że tam wskoczę? Mylisz się. Mam pomysł. Poczekaj. Au! Kamieniem mnie rzucasz? Serio? Pogięło cię? Ty debilu. A tylko spróbuj jeszcze raz wziąć kamień. Jak inaczej nie pogadać z ludźmi, to cię nie posłuchają. Dobra, bierzemy trup. Ta gra nie jest dla dzieci jednak. To jest mroczna gra. <laughs> Oj. Patrz. A uciekł. Nie chcesz zobaczyć, co zrobię z trupem? Nie chcesz? Ułożysz. Będę na nim zjeżdżał. Jać. Okej. To nie wróży nic dobrego. Co to są za stworzenia? Okej. To mogę rozgnieść, nic mi się nie stanie. Jak skoczę obok tego, też nic. Okej. Dziwne te stworzenia tam są. Naprawdę. Mam nadzieję, że z nimi nie będziemy mieli na pieńku. A tu kolejny, który ma coś na głowie. Okej. Okej. Jak stanę na ten przycisk, to zginę, prawda? Spoko. To skaczemy. Okej, to działa odwrotnie w takim razie. Musimy skakać na przyciski. Bo tam konstrukcja to pułapka, która jest zaskakująco dziwna. <laughs> Dobra. Tutaj źle druciki przyłączyli, a tu już tak jak powinno być, tak? Ekstra. Aj. Łożesz! Nie strzelajcie do mnie! Nie! Przeskoczyli! O, jeden zginął. Dobrze ci tak. I co mi zrobisz? I co mi zrobisz? <laughs> Tak, zabiliśmy ich. Psychopata. Jednak z ciebie jest duży, mały Johnny. Możemy mordować. Oni o tym jeszcze nie wiedzieli. Teraz wiedzą, że z nami nie mają szans. Bo tylko nam świecą się oczy. Czy przypadkiem oni w jednego sobie nie strzelili sami? Nie mam pojęcia. Ale są już martwi, więc nas to nie interesuje.
Czy jednak działasz sprytem, Johnny? Nie mordujesz osobiście, a używasz do tego urządzeń i pułapek, które sami oni tam wymyślili. Jest to jakiś plan. A teraz ja mam pytanie. Dlaczego to? Dobra, mamy skrzynkę. Znaczy skrzynkę, co ja mówię, wózek. Okej. Nie spodziewałem się tego, ale spoko. Okej. A, trzeba się śpieszyć, trzeba się śpieszyć. Okej. Mówicie, że muszę biec. Fajnie. A jeszcze ta lina się powinna tu uciąć, jak tak dotykam tych... Okej. Szybko, szybko, szybko. Nie za długo. Zdążę, zdążę. Nie zdążę. Ekstra, więc muszę iść z powrotem na górę. Dobra, beznadziejnie mi to poszło. Kto by się spodziewał? Zdążę. Oj, młody. Jeju, serio? Dobra, robimy cięcie. W tym miejscu robię cięcie, patrzcie. Taram, i już jestem na górze, znaczy na dole. Dobra. Raz się rozhuśtamy. Jak będą w połowie, dokładnie w połowie siebie. Okej, szybko, szybko, zdążysz, zdążysz, dasz radę. Okej. Ale mechanizm sobie wymyślili. Straszne. Co to za stworek? Chodź, piesku. Gdzie jesteś? Nie ma go. Uciekł do nory. Dziwne. Czemu przy tamtych grzybach były jakieś te grzyby? Czemu przy tamtych grzybach były jakieś grzyby? Jakieś te... Muchy. Okej. Czy będę miał to samo na głowie? Już się tak spodziewam. Ucieknę, ucieknę! Nie uciekłem. Nie mogę się ruszać. Mogę jedynie zwalniać. Aha, okej. Mogę zmieniać kierunek. Czy dobrze zrobiłem zmieniając kierunek? Czy to nie zależało ode mnie? O! Zjedzcie mnie! Zjedzcie mi to z głowy! Zjedzcie mi to z głowy! Odwróć się! Odwróć się! Chcesz iść w drugą stronę? Okej.
Plan jest taki, że wskoczymy na to. O, te dziwne stwory, które tam plują śliną, zeżrą to, bo wcześniej to jadły. Skocz! Jest! Dzięki! Dźwięki są jak z tego, tych stworów jak z Hearts of Darkness, też serii na moim kanale, którą polecam. Jak straszne, polecam dużo serii na moim kanale w tej grze. Co oznacza, że mój kanał jest coraz większy. Co tam, żabko? Jesteś żabkiem, a nie. Nie uciekaj, nie bój się. Stój, ja ci to może tam przyniosę. Co zjesz? Albo nie. Przykro mi. Nie dam ci tych grzybków, bo nie wiem jak. Ale to chyba... Okej. Masz. Zjedz sobie. Czy ja muszę tego... Co ja zrobię? Czy ja go zabiję? Nie, użyję jako chomika. Jestem okropny. Ale okej. I do czego mi się to przysłużyło? Nie mam pojęcia. Okej. Bo to jeszcze nie koniec tej zagadki logicznej. Okej. Dobra. Czyli tak. Tu nic nie zrobię. To już działa. Okej. Rączki cię świerzbą? Tak. Okej, to masz. Pobaw się tym. Okej. Czy coś już wykonałem? Jakieś zadanie? Coś się dzieje? Leci tu woda? Nie. Okej. Muszę tam zniszczyć tamtą machinę? Będę tak długo czaskał, aż coś się zepsuje? Prawdopodobnie tak. Jednak mały psychopata dalej w akcji. Dobra, no to psuj.
Okej, mamy to przytrzymać po prostu. Coś mi zrobi deszcz? Czad. Dobra, możemy już go uwolnić, nie? Czy nie? Okej, dobra, on się będzie tu męczył całe życie. Aż umrze z wycieńczenia i głodu. Jesteśmy okropni. Dobra, psychopato. Woda leci. Teraz sobie tutaj nalejemy bajorko. Zrobimy sobie basen, a my i tak nie umiemy pływać, więc dużo nam to nie da. I tonę! To było głupie. Okej. Ale deszcz już jest. A już wiem, co zrobiliśmy źle. Bo my mamy tam wskoczyć. Tak to już zrobimy. A patrzcie, teraz to było z drugiej strony. Ciekawe dlaczego. Okej, damy to tu. A tutaj możemy się wspinać? Nie, nie możemy. Patrzcie, gra nam pomogła w takim razie. Wcześniej to było po prawej stronie, teraz już jest po lewej. Więc uznali, że zrobimy to wcześniej. Checkpoint był w takim miejscu, że myśleli, że już to zrobimy. A tu widzicie, takie czary nie. <laughs> To, co zrobiłem, też jest głupie. To jest za blisko, prawda? Aha. Za blisko. Toniemy. I brak powietrza w płucach. Została już tylko woda. Okej. Dobra, to już wiemy co. Nie, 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 jeszcze nie. Jeszcze nie. Jeszcze nie, Johnny. Najpierw to sobie dajmy tak, jak powinno być. Czyli tu na środeczku. Teraz tutaj doskoczymy sobie do tego bez problemu. Okej. Prosta zagadka. Logiczna. Okej. Napełnione. Więcej się nie nalewa. Okej. I udało nam się. Dobra. To ruszamy dalej. Ruszamy dalej.